Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero, jak się mieli mak. Mak, żeby się dobrze mieliło, pamiętajcie, trzeba patrzeć na nogi. Jak widzicie, tutaj nogi gosposi. A przede wszystkim trzeba kręcić w prawo. Tutaj mamy mak, jak to mówi się, przygotowany, sparzony przez szmatkę, żeby odciekł. A tutaj maszynka ręczna. Nikt tak dobrze nie zmiele jak ręczna stara P R L-owska maszynka z żeliwa sferoidalnego. Pamiętajcie tu jeszcze o przymocowaniu. Zawsze dajecie gazetę na blat. Tu mamy stół montażowy, taki, mm, kuchnia taka techniczna. Ale na każdy blat należy maszynkę przygotować, żeby dziury nie zrobiło. I były sprawdzane malakserem, powiem wam, i innymi przyrządami typu, e, typu, typu, jak to się mówi, e, miksery, ale jednak najlepiej się robi mak e, na, poprzez zmielenie go w takiej oto maszynce nożowej, czy jak to nazwać. I jeszcze tutaj jedno ale wam powiem, że mak minimum trzeba przemieleć dwa razy, a my to zrobimy trzy razy. Wtedy macie super kutię, super makowca i wiele innych. Jaka jest struktura maku, no to mniej więcej widać. I wszystko jest. Tutaj gosposia właśnie umie ładnie to zrobić. My patrzymy na nogi i kręcimy kabanę. Serdeczności pozdrowienia, nie zapomnij suba kanału, mówił do was StarTV, elo elo trzy dwa jeden zero. Święta tuż tuż, robota w re. Niesamowicie, siema! Wow.